Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się hamulcami w mojej becie. Tutaj mam nowe części, więc zabieramy się do roboty. Najważniejsze, co chcę zrobić, to tutaj trochę ten zacisk poprawić, bo już ma taki luz, że lata jak chce. Tutaj tej gumki już nie ma w ogóle. Sworzeń trzymający klocki, jak widzicie, jest wytarty już ponad połowę od tarczy. Klocki również są na wykończeniu, więc sobie tutaj poprawimy, klocki zmienimy na nowe, wyczyścimy tarczę i z przodu również. Wyczyścimy tarczę i zmienimy klocki, bo też już ich tam za dużo nie zostało. Odkręcam ten koreczek, a teraz już sworzeń trzymający klocki. Dobra, chyba go tak nie wyciągnę. Jest tak krzywy, że go nie wyciągnę, także sobie tutaj utnę go szlifierką. No, jedna połówka wyszła. Dobra, podszlifowałem w tym miejscu i sklepał. No i wyszedł. Klocki wyleciały już. Jak widać, tutaj u góry już praktycznie ich nie ma. Dobra, tutaj ta blaszka. Ta blaszka też już jest trochę wytarta w tym miejscu. Chciałem ją zamówić, ale jak zobaczyłem, że sama ta blaszka kosztuje osiemdziesiąt złotych, no to sobie ją odpuszczam, założę ją z powrotem. Dobra. Tutaj jest druga blaszka, też lekko przetarta. Gumka, której już praktycznie nie ma. Na tym drugim jedna gumka. Dobra, myję sobie teraz tłoczek. Oczywiście jakimś brake cleanerem. Teraz wcisnę sobie tłoczka. Wyczyściłem go tutaj, przemyłem. Użyję sobie do tego ścisku stolarskiego. Tłoczek był już dużo wypchnięty. Miałem dolane sporo płynu i tutaj, jak widać, odkręciłem sobie. I tu już mi się nadmiar wylewa, więc trochę strzykawką ściągnę i tłoczka sobie jeszcze wypcham pod nowe klocki. Tutaj wszędzie nagromadziło się trochę syfu, także włókninką sobie to wszystko poprzecieram.
Dobra, teraz najważniejsze to czyszczę sobie włókninką te prowadniki, bo jak widać na nich jest dużo syfu, a to musi chodzić płynnie. Tutaj ten jeden prowadnik na, na zacisku już mam wyczyszczony. Tutaj wyczyściłem też ten otwór, co idzie ta gumka. Więc teraz zostaje wyczyścić tą drugą część. Tutaj mamy drugi prowadnik. No i tutaj też jakoś musimy to w środku wyczyścić. W wkrętarkę chyciłem sobie kawałek włókninki i kręcę. I zobaczcie, jaki błysk. Dobra, wciśniemy sobie teraz te nowe gumki. Tutaj po zewnątrz dam trochę płynu do naczyń. Nie będzie takie łatwe. Chyba że od drugiej. Udało mi się tą gumkę wcisnąć. Teraz ta druga gumka na ten drugi prowadnik. Trochę jej dam smaru do środka. Fajnie by tutaj było użyć tego specjalnego smaru do prowadników, ale nie mam takiego teraz. Także teraz smaruję już sam prowadnik, żeby to wszystko płynnie, fajnie chodziło. Do tej wcześniejszej też tam smaru trochę do środka dam. Tutaj też nakładam smar do środka. Przecieram nadmiar. Pierw tutaj uszczelkę wepchnąć i dopiero teraz składać. Chusteczką nawilżoną brake cleanerem przecieram cały ten nadmiar smaru, co wypłynął. Także zakładam sobie blaszki. Niestety są w takim stanie, jakim są. Teraz nowe klocki. Na sworzeń to jest klej założony oryginalnie, także nie daje. Teraz ta górna blaszka. Ok, drugi klocek. Ok, teraz sobie to ręcznie dokręcę. Na razie włożyłem sobie chusteczkę czystą między klocki, żeby mi nie spadły z tych blaszek. Dobra, zobaczcie, teraz tylna tarcza. Jak widać, jest w niej sporo syfu, tak przypieczonego wzdłuż. Także spróbuję sobie może to podczyścić, bo samym brake cleanerem to nie zejdzie. Więc biorę kawałek włókninki i postaram się trochę ją wyczyścić.
Okay, nie wiem, czy wy zobaczycie na kamerze jakąkolwiek różnicę, ale wyczyściłem sobie cały ten brud, który był w tych rowkach. Użyłem jeszcze papieru ściernego, tutaj mam akurat trzysta dwadzieścia używałem, też robiłem poprzeczne ruchy i naprawdę teraz jest czyściutko tu wszędzie. Przemyję sobie całą tarczę dokładnie. Z drugiej strony oczywiście też wyczyściłem, nie tylko od góry. Teraz jeszcze na koniec psiknę tam w klocki i na tarczę. Teraz pozostaje wkręcić zaślepkę. Ok. Parę razy zapompuję pedałem hamulca. Wiadomo, teraz wszystko musi się dotrzeć, trzeba się przejechać. Chyba sobie jeszcze dla pewności yy, odpowietrzę. Sprawdzimy, czy jakieś bąbelki będą lecieć. Zacząłem sobie odpowietrzać i zobaczcie, co się dzieje. Jaki brudny płyn. Dobra, odkręcam tutaj pokrywę pompy z powrotem. Doleję sobie tam płynu do pełna. I sobie zmienię płyn, bo widać, jak ten jest już zużyty. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Jaki czarny. Przepycham go dalej, dopóki nie wyjdzie świeży. Tylko ciekawi mnie, czy zmienił kolor na taki, bo gdzieś się woda dostaje, czy jednak jest tak zużyty już. Przepompowałem już ten płyn. Tutaj już od samego odpowietrznika leci czysty, także wystarczy. Dolewam sobie tutaj do pełna w pompie. A na koniec jeszcze świeży kapturek odpowietrznika. Daję tutaj trochę smaru, żeby on tam nie zardzewiał w środku. Ok. Najważniejsze, żeby wszystko na koniec umyć brake cleanerem. Ja to wszystko pukałem, pompę. Tutaj spod odpowietrznika wszystko przepukałem. Dobra, jeszcze może powiem dla tych, co nie wiedzą, jak sobie taki płyn przepchać albo odpowietrzyć układ, bo nie powiedziałem tego wcześniej, jak to robiłem. Także odkręcacie sobie tutaj pokrywkę pompy, dolewacie płynu na maksa, możecie zostawić ją otwartą.
Zaczynacie pompować pedałem parę razy i w pewnym momencie yy, przytrzymujecie pedał na dół i cały czas na niego naciskając, nie? Tak jak ja na przykład naciskałem sobie butem. Wtedy tutaj jak macie założony wężyk na odpowietrznik, odkręcacie odpowietrznik, trzymając tam pedał, on wam wpada na sam dół. Tutaj wypycha się płyn. Jeśli już widzicie, że płyn przestaje lecieć w górę w wężyku, zakręcacie odpowietrznik. Wtedy puszczacie pedał. Pompa zaciąga sobie świeży płyn. Znowu pompujecie kilka razy. Znowu trzymacie, odkręcacie, płyn przestaje lecieć, zakręcacie. I tak w kółko, dopóki na przykład z wężyka nie przestaną wam lecieć bąbelki, albo tak w moim przypadku nie zacznie lecieć świeży płyn. A teraz zabieramy się za przód. Zdejmę sobie koło, wy tego robić nie musicie, żeby zmienić klocki. Zdejmę sobie koło z tego względu, że o, że wentyl już się bardzo przekręcił. Także zdejmę sobie rant tutaj jednej strony opony, naprostuję dętkę, dosypię trochę talku, założę i co? I przy okazji jak koło będzie zdjęte, to sobie wyczyszczę tak samo tarczę hamulcową włókninką i papierkiem, tak zrobiłem to z tyłu. Wentyl naprostowany, tarcza wyczyszczona, przeszlifowana lekko. Szprychy sobie przy okazji posprawdzałem, tam naciągnąłem parę, bo było tak trochę luźnych. Ten przedni zacisk zdejmiemy. Ok, mamy go. Dobra, puścił. Klocki nam wypadły. I blaszka. No i teraz możemy sobie wysunąć. Znowu wszystko czyszczę. Psikam brake cleanerem. Przecieram. Musi być czysto, nakładam świeży smar. Ten drugi teraz muszę przytrzymać. To teraz świeży smar. To blaszkę tutaj wcisnąłem z powrotem. Wszystko przesmarowane składamy. Dobra, teraz ten sworzeń trzymający klocki też go czyszczę. I co najważniejsze, czyszczę też gwint szczotką drucianą na przykład.
Bo tutaj z powrotem wkręcam stary, więc muszę dać świeży klej. Dobra, ale zanim sobie jeszcze włożę klocki, to pierw tutaj przeczyszczę wszystko. Yy, tutaj lekko posmaruję, ośkę przeczyszczę, dam świeżego smaru i założę sobie pierw koło, wtedy będzie mi łatwiej założyć cały zacisk z klockami na tarczę, niż tutaj celować sobie tarczą w klocki. No to teraz jeszcze naprzód wlatują świeże klocki. Jeszcze blaszka. I tak jak mówiłem, tutaj na gwint daję sobie trochę kleju. Dokręcam ręcznie. Teraz koreczek. O to w tym chodzi, żeby właśnie to było jak najbardziej czyste jak możliwe. No i teraz już zakładam cały zacisk na tarczę. Teraz śrubki. Gwint przeczyściłem, kleju nie daję. I druga. Ok, no i teraz śruby zacisku na trzydzieści pięć niutona. Teraz jeszcze tylko ośka pięćdziesiąt niutona. Zapracuję parę z zawieszeniem, tak żeby lagi ułożyły się na swoim miejscu. I te małe śrubki po dziesięć niutona. Dobra, na koniec skontroluję sobie jeszcze tylko, w jakim stanie jest płyn hamulcowy z przodu. Także podpompowuję sobie trochę klamką parę razy, trzymam i odkręcam odpowietrznik. Jak widać, płyn jest ładny, żółty, czysty. Także tego z przodu na razie sobie nie wymieniam. Na koniec jeszcze tylko mnie ciekawi, bo tak jak mówiłem, przydałoby się tutaj użyć specjalny smar do tych prowadników. On jest tam odporny na wyższe temperatury. Ja dałem taki zwykły, bo, bo nie mam teraz żadnego innego. Dałem taki wodoodporny, żeby woda nie wchodziła. No i właśnie ciekawi mnie, jakie tak naprawdę temperatury tutaj panują na tych prowadnikach. Bo jak wiemy, tarcza, tutaj cały zacisk się w miarę grzeje. Więc ciekawe, czy na przykład ten smar nie wypłynie. Miejmy nadzieję, że nie. Są uszczelki gumowe, więc nie powinien wypłynąć nigdzie. Oby tylko nie na tarczę, no bo wtedy hamulce się pogorszą albo w ogóle ich braknie. Także jeżeli możecie, to użyjcie specjalistycznego smaru.
Mam jedynie tą pastę do składania klocków, żeby nie piszczały, nie zapiekały się, no ale nie wiem, czy jest sens tutaj dawać taki zacisk, który pracuje w takich warunkach, w piachu we wszystkim, także myślę, że nie. Do oceny wam to pozostawiam. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś komentarz. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć!